Dzień dobry, witam serdecznie. To jest kolejny odcinek Biznes Focus, czwartek, pierwszego września, godzina trzynasta trzydzieści, a ze mną kolejny gość, Wojciech Gruszka, C E O spółki GameSwift.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Wojtku, widzę, że towarzyszy Ci bardzo słoneczny krajobraz. Wiem, że łączysz się z nami z Portugalii, także cieszę się, że udało Ci się znaleźć czas. Czy mnie słychać?
Słychać, widać.
Bardzo dobrze. Zaczynamy zatem dzisiejszy program, a dzisiejszy program to przede wszystkim temat gamingu Web trzy zero. Chyba dobrze określam ten, ten zakres, ten obszar, w którym Wy się poruszacie. Trend na rynku gamingowym coraz silniejszy. Generalnie zacznę od takiego skrótu myślowego, bo jestem laikiem, a Ty pewnie opowiesz nam troszkę więcej. Gaming oparty na blockchainie. Czy to jest dobra definicja, a jeśli nie, to proszę Cię, żebyś uzupełnił.
Moim zdaniem jest to dobra definicja. Często określa się też taką definicję jak web trzy. W gruncie rzeczy chodzi o to, że jest to gra tradycyjna, ale działająca w sieci, oparta na sieci blockchain, oparta często o digital assets takie jak N F T bądź inne tokeny kryptowalutowe.
No właśnie. Wiem, że ta branża, za chwilę porozmawiamy o tym, co wy robicie i co się dzieje na tym rynku w Polsce, ale globalnie ta branża przyciąga coraz większe zainteresowanie, przyciąga też pieniądze, przyciąga inwestorów. Już miliardy zostały zainwestowane w rozwój platform właśnie w obszarze Web trzy gamingu. Czy ty, a może inaczej, jaki ty potencjał widzisz w tym rynku i również jak widzisz pozycję Polski na tym rynku?
Jasne. Ja myślę, że widzę podobny potencjał co największe fundusze na świecie. W ostatnim czasie Epic Games przeznaczyło dwa miliardy dolarów na rozwój platformy Metaverse. Niedawno też widzieliśmy e, nawet takie śmieszne memy z Markiem Zuckerbergiem, z którego śmiano się, że wydał dziesięć miliardów dolarów na przygotowanie metaversu, ale jakościowo te awatary nie były na takim wysokim poziomie, ale to pokazuje jedno. Po pierwsze, że jest to ogromny plac budowy, że jesteśmy jeszcze wcześnie, a równocześnie to, że największe firmy, największe spółki idą właśnie w stronę tego trendu. Ja ubieram zbiorczo Web trzy Gaming i Metaverse z uwagi na fakt, że w gruncie rzeczy większość metaversów, czyli takich wirtualnych światów, opartych jest na silnikach gry, czy ich sukces, powiedziałbym więcej, zazwyczaj związany jest z tym, że jest to jakaś działająca gra, więc te światy są, się wzajemnie przenikają. I a Tak jak powiedziałem, jest to plac budowy. Wiele osób z branży gamingu tradycyjnego wciąż patrzy na ten, na ten świat bardzo sceptycznie, a wynika to z tego, że no, jak to w świecie nowych technologii, tak jak mieliśmy bańkę na dotcomach, a technologia jeszcze, minęły jeszcze lata, zanim, zanim ta technologia do nas dotarła. Tak samo było w zeszłym roku w branży web trzy gamingu, gdzie te projekty osiągały wielomiliardowe waluacje, ale niekoniecznie dojeżdżały jeszcze, jeśli chodzi o poziom ich wykonania. No, nie muszę chyba mówić, że zrobienie dobrej, jakościowej gry jest to kwestia co najmniej kilku lat, tymczasem ten trend jest z nami od nieco ponad roku. Natomiast należy za, za, tym, za tymi trendami podążać, należy, jak to mówią, follow the money i widzimy, że to nie tylko jest Epic Games, największy fundusz Andersa Horowitza przeznaczył ponad sześćset milionów dolarów na budżet dedykowany dla rozwoju web trzy gamingu. Immutable X z kolei z, z, założył dedykowany fundusz o wartości pięciuset milionów dolarów. Także widać tutaj zaangażowanie ogromnego kapitału i też to powoduje, że największe spółki gamingowe powoli, ale powoli do tego świata zaczynają dążyć. Z takich mainstreamowych studiów gamingowych to jest to pewnie Ubisoft, który zaczął inwestować w spółki, w gry, które budują w oparciu o, o technologię blockchain. Natomiast trzeba zwrócić na to uwagę, że są to poczynania bardzo powolne, bardzo takie jeszcze oparte o ten pryzmat aspektu P R-owego, bo no, co by nie mówić, największe studia gamingowe słuchają głosu graczy i zdają sobie sprawę, że gracze tradycyjni, jakby nie widząc wciąż jakości w tych tytułach gier web trzy gamingu, często wypowiadają się na ten temat krytycznie i są to głosy uzasadnione, ponieważ oni jeszcze nie widzą tej jakości jak w gamingu tradycyjnym, minie pewnie jeszcze kilka lat, natomiast te największe tytuły już się budują, można tutaj dostrzec perełki i moim zdaniem warto się temu rynkowi przypatrzyć. A jeśli zadałeś w zasadzie takie pytanie w pytaniu, bo zapytałeś też, jak wygląda ta sytuacja w Polsce i pozwolę sobie też na, ten, na to pytanie odpowiedzieć. Warto zaznaczyć, że Polska jest na tle Euro, na tle Europy jednym z największych podmiotów, jeśli chodzi o aktywność deweloperów gamingowych w tym, w tym świecie tradycyjnym.
Jest to ogromna społeczność. Według platformy Steam język polski zajmuje dziewiąte miejsce pod względem lokalizacji na świecie. No i tutaj równocześnie mamy ogromną liczbę twórców gier. Według danych z platformy Steam jest to ponad trzy tysiące dziewięćdziesiąt osiem twórców, więc jest to nie tylko z C D Projekt, ale także Playway i jego podspółki eleven bit Studios. O-, ogromna, można powiedzieć, że Polska gamingiem stoi. Natomiast pytanie, jak to wygląda w kontekście wykorzystania trendu web trzy? Tutaj, jeśli chodzi o C D Projekt, to widać, że wciąż C D Projekt nie kieruje się w stronę web trzy gamingu. Na razie pewnie właśnie będzie czekał na, na ruchy takich innych graczów, graczy jak Ubisoft czy Blizzard, które widać, że powoli idą w tym kierunku, ale, ale nie widać tego jeszcze ze strony C D Projektu. Natomiast mogę zdradzić, że inne spółki gamingowe w Polsce zdecydowanie idą i, i rozpoczynają development w, w tym zakresie. Akurat jesteśmy przed ogłoszeniem je-, jednej z największych spółek polskich gamingowych, które według mojej wiedzy, bo też współpracujemy z nimi jako GameSwift, wchodzą właśnie w branżę web trzy gamingu, także można powiedzieć, że ten trend się odwraca i, i największe, największe spółki z rynku gamingowego powoli również w Polsce do tego rynku wchodzą. Ja niedawno wróciłem z Korei, z, która słynie z bardzo szybkiego adoptowania nowych technologii. Tam wygląda to znacznie bardziej zaawansowanie niż w Polsce. Większość największych studiów gamingowych z Korei Południowej już w, ten, w tym rynku jest i już na tym rynku buduje, więc wydaje mi się, że jest to tylko kwestia czasu, jak podobny trend rozwinie się w pełni w Polsce.
No dobrze, a zatem widać, że ten rynek gamefi jest yy, po pierwsze coraz bardziej rozpoznawalny, zainteresowanie inwestorów, zainteresowanie deweloperów, zainteresowanie graczy, zainteresowanie największych spółek gamingowych. Trend dotarł również do Polski, ale teraz może troszkę o technologii, o technologii blockchain, która jest takim corem i podstawą, rozumiem, tych rozwiązań. Wiem, że wasza platforma GameSwift też opiera się o technologię blockchain i zdaje się, że macie własną technologię. Jakbyś teraz mógł opowiedzieć trochę, jak to działa i jaka jest różnica między, powiedzmy, taką grą w środowisku Web trzy zero, jej tworzeniem, technologii, technologią, na której jest oparta, a klasycznym gamingiem, czyli tym, co już wszyscy dobrze znamy.
Oczywiście. Więc warto zaznaczyć, że To, co moim zdaniem jest największą innowacją w rynku gamefi, w rynku web trzy gamingu, to fakt tak zwanego ownership, czyli własności nad cyfrowymi aktywami, które zdobywamy w grze. Warto zwrócić uwagę na to, że w obecnym gamingu tradycyjnym gracze zdobywają skiny, zdobywają różne przedmioty, ale nie są ich stuprocentowymi właścicielami. Bardzo łatwo to poznać w sytuacji takiej, kiedy próbujemy te przedmioty sprzedać poza oficjalnym marketplace'em. Takie konta są w takich sytuacjach banowane. Równocześnie jest to rynek w pełni regulowany i w pełni scentralizowany przez tę grę, która reguluje przepływ tymi przedmiotami i, i tak de facto nie możemy nimi swobodnie obracać. I to jest, wydaje mi się, jedna z pierwszych rewolucji, które wprowadza web trzy gaming, z uwagi na to, że te aktywa są stokenizowane, z uwagi na to, że możemy nimi swobodnie obracać. Zazwyczaj są one oparte o technologii N F T, więc można w łatwy sposób zweryfikować ich autentyczność, można zweryfikować i, i, i można nimi swobodnie obracać, wymieniać się z innymi graczami. To sprawia, że wydaje mi się, że kiedy pojawi się również jakość, kiedy pojawi się to, co gracze lubią najbardziej, czyli, czyli jakościowa, wciągająca rozgrywka, no to bardzo docenią to, co się dzieje w web trzy gamingu z uwagi na możliwość wejścia w pełną własność tych przedmiotów. I dużo, dużo projektów z branży blockchain, dużo projektów gamingowych idzie o krok dalej i w pewnym sensie stara się dzielić z graczami pewną ekspozycją na sukces finansowy tej gry. Odbywa się to chociażby w taki przykładowy sposób poprzez sprzedaż landów w metaversie bądź w innych grach i jest to oparte na takim mechanizmie, że jeżeli gracz kupuje taką cyfrową działkę w tej grze i w, na tej działce przykładowo są jakieś rzadkie złoża, gracze kupują bądź zbierają złoża na tej działce, to ty jako posiadacz tej działki uzyskujesz pewnego rodzaju pasywny przychód z aktywności innych graczy, którzy, którzy korzystają z tej działki. W normalnych rozgrywkach, normalnych, w normalnych grach z branży tradycyjnej, no taki mechanizm nie, nie mógłby mieć miejsca. Zazwyczaj sto procent zysków z monetyzacji gry trafia do studia gamingowego, do, do producenta, do deweloperów. Tutaj z uwagi właśnie na zastosowanie technologii blockchain mamy możliwości, aby, aby to również gracze czerpali udział w, w sukcesie finansowym tej gry.
To tak w takim dużym skrócie, bo tych aspektów jest jeszcze znacznie więcej, ta technologia się rozwija i, i pomysłów na to, jak można wykorzystać technologię blockchain, technologię N F T jest znacznie więcej. Natomiast warto zaznaczyć, że z uwagi na to, że jest to rynek, który ma za sobą dopiero rok działalności, no to ta infrastruktura, nazwijmy to, która dla takiego końcowego użytkownika wciąż jeszcze jest na wczesnym etapie rozwoju, co sprawia, że taki gracz tradycyjny, kiedy dołącza do gry web trzy, spotyka się z ogromną barierą wejścia. Musi podłączyć swój portfel kryptowalutowy, musi skonfigurować sieć, zapisać fazę seed, nierzadko zdobyć i, i, i nabyć token N F T, który uprawnia do wejścia do, do gry. To, to są wszystko takie niepotrzebne bariery wejścia, które, o których obecna infrastruktura jeszcze nie, nie rozwiązała, które sprawiają, że o ile te osoby, które są głębiej w technologii blockchain i dla nich korzystanie z walletów jest jak najbardziej naturalne, o tyle gracze tradycyjni po prostu rezygnują już na samym starcie i, i stąd też wynika moim zdaniem pewnego rodzaju, jest to kolejny aspekt obok jakości, który wpływa na krytykę ze strony graczy tradycyjnych. I my jako GameSwift właśnie zauważyliśmy ten problem. Sami jesteśmy w ramach naszej grupy kapitałowej, produkujemy grę, która, grę Star Heroes, która jest pierwszą grą web trzy nagrodzoną grantem przez Microsoft, a która buduje i zmierza się z tymi ograniczeniami infrastrukturalnymi w branży blockchain. Dlatego też przy okazji, widząc ogromne zapotrzebowanie na tego typu rozwiązania, zaczęliśmy pracę nad specjalnym frameworkiem, nad specjalnymi developer toolami dla programistów, S D K-ami, które mają sprawić, że gracz tradycyjny, grając w gry blockchainowe, nie będzie tak de facto odczuwał tej bariery wejścia, nie będzie czasami nawet czuł, że gra w grę web trzy, bo to o to właśnie w tym chodzi. Gracz ma po prostu móc się skupić na tym, co lubi najbardziej, czyli na prostym graniu i nasze narzędzia infrastrukturalne to umożliwiają. Równocześnie, co, na co warto zwrócić uwagę, w, w branży tradycyjnej funkcjonują takie platformy jak, jak Steam, która jest największą platformą tego typu, taką biblioteką gier tradycyjnych. Natomiast Steam wciąż jest bardzo sceptyczny w stosunku do technologii blockchain, do, do N F T i blokuje gry, które, mówiąc wprost, które zaczynają adoptować tą technologię. Stąd em, zauważyliśmy pewną niszę w tym zakresie, którą można właśnie wypełnić na poziomie branży blockchain w postaci właśnie stworzenia odpowiednika takiego, takiej zdecentralizowanej formy Steama, w której wszystkie gry mogą mieć swoje biblioteki, użytkownicy mogą zostawiać ich recenzje. Jest to o tyle ważne, że no działa tutaj efekt konwersji, efekt wymiany użytkownika. Gracz, który po prostu zagra w jedną z gier w ekosystemie GameSwift, jest bardzo duża szansa, że zacznie szukać nowej gry i zostanie w tym ekosystemie najdłużej. Więc można powiedzieć, że GameSwift jest to nie tylko jakby spółka, która przygotowuje specjalny framework, specjalne narzędzia infrastrukturalne, które, których jakby zadaniem jest to, żeby stać się taką naczelną infrastrukturą ułatwiającą życie grom, producentom gier i graczom, ale także, te, także pewnego rodzaju platformą, w której te gry będą gromadzone, w której gracze mogą wchodzić z nimi w interakcję i pewnie takim jednym dla osób, które są nieco bliżej zaznajomione z branżą blockchain, pewnie jednym z bardziej ekscytujących narzędzi jest taka cyfrowa tożsamość, takie urządzenie, które porównałbym trochę dla osób, które kojarzą logowanie się za pomocą Google I D, za pomocą Apple I D, za pomocą Facebooka. Skraca i ułatwia nam to życie. My właśnie w, ta-, w takim systemie tak zwanego one click umożliwiamy zalogowanie się do gier nowych i jest to pewnego rodzaju innowacja, której nie ma obecnie na, na tym rynku.
Wojtek, ponieważ jesteśmy w telewizji Comparic dwadzieścia cztery T V skierowanej przede wszystkim do inwestorów, to teraz chciałbym Ciebie zapytać i jednocześnie to pe-, pewnie będzie taki wątek finalizujący naszą rozmowę, jak wy jako grupa kapitałowa, zresztą o czym wspomniałeś, podchodzicie do tematu inwestorów, takich, którzy mogliby strategicznie wejść do spółki, ewentualnie do, czy macie jakieś plany giełdowe, albo w przyszłości wasza strategia przewiduje to, że moglibyście na przykład wejść na New Connect, a, a może w przyszłości dalszej na, na duży parkiet. Jak zapatrujecie się na ten temat i czy już inwestorzy mogą się zacząć GameSwiftem w ten sposób interesować?
Jasne. Powiem tak, my działamy na ten moment w pełni w oparciu o, o branżę blockchain, co też oznacza, że nasz token, który nie miał jeszcze debiutu giełdowego, spodziewamy się go Spodziewamy się tego debiutu w czwartym kwartale. Będzie to token GSwift, który jest jakby tokenem całego blockchaina, który budujemy w oparciu i w, w, którego budujemy w, w, dla gier, dla gier z branży Web trzy, bo myślę, że to jeszcze nie padło, ale nasi programiści budują i konfigurują nasz własny blockchain, który będzie zrzeszał te, te gry Web trzy, o których wspominałem. I podobnie jak inne blockchainy, tak jak Ethereum, tak jak Polygon, my planujemy po prostu działać w oparciu o nasz własny token, to on jest jakby najlepszą ekspozycją na rozwój naszego projektu. Natomiast no, nie możemy wykluczać z uwagi na to, że też no, nie ma co ukrywać, jest nam bliżej do branży tradycyjnej jeszcze bardziej niż innym blockchainom, właśnie z uwagi na fakt, że współpracujemy blisko ze spółkami gamingowymi, więc nie wykluczamy takiego debiutu, natomiast mówiąc zupełnie szczerze, na ten moment w pełni koncentrujemy się nad rozwojem naszego tokena, nad rozwojem naszego blockchaina i, i to jest miejsce, w które, w które w pierwszej kolejności odsyłam swoich inwestorów.
Wojtek Gruszka, C E O platformy GameSwift, był gościem Biznes Focus. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Państwa zapraszam do oglądania mojego programu. W moim programie właśnie tacy goście i tematy, na przykład takie jak gamefi, Metaverse czy Web trzy zero, czyli wszystkie nowe trendy, które mogą spowodować, że świat branży rozrywkowej i nie tylko, które znamy, będzie się dynamicznie zmieniał na naszych oczach, ale będzie też tworzył możliwości inwestycyjne. Bardzo dziękuję, zapraszam do oglądania Comparic dwadzieścia cztery T V, a Biznes Focus w każdy czwartek o godzinie trzynastej trzydzieści. Dziękuję i do zobaczenia.